Zanim zacznę turniej, to szybkie wezwanie materii. Jako taki bonus. Oczywiście chciałbym dostać legendarną kombinację lodu, bo brakuje mi dwóch niebieskich kulek, żeby zrobić nautikę na fulla. Oczywiście czerwone małe kuleczki też mnie bardzo ratują i cieszą. No niestety ta rolka nie była zbyt przychylna. Jedna z moich najsłabszych, odkąd gram. Zawsze mi jakaś alfa tutaj wpada, przynajmniej jedna, a tutaj lipa. Okej. Nie wzgardzę pięcioma. Ale jeszcze ta legendarna kuleczka niebieska, proszę. No trudno się mówi. Czas przejść na turniej. No jeśli chodzi o turniej, no to jest ciekawa sytuacja, bo moja obrona była bita dwa razy przez tego samego kolesia. Serial Killer Caudakia Time uderzył mnie dwukrotnie. <laughs> Nie wiem, czy to jakiś bug, czy po prostu wylosował mnie dwa razy pod rząd. No ale tak się stało, że dwa razy znalazł patent na moją obronę. Także trochę lipa. Zdarzała mi się oczywiście taka sytuacja, że w lidze spotykałem gości, których już wcześniej biłem i ponownie się z nimi mierzyłem. Tylko było to na przykład w poniedziałek i później w środę, a nie tego samego dnia. Także nie wiem, czy taka jest uboga pula tych osób. W tą grę gra, kurczę, teraz już nie pamiętam. Ale jeśli na mistycznym tytanie powiedzmy 6000 miejsc to jest 1% i tak samo na turnieju, to musi grać w tą grę 600 tysięcy. I na 600 tysięcy graczy gość trafił mnie w ten sam dzień dwukrotnie. No nic. Czekam chwilę i lecę z atakami. No i w pierwszym ataku jest znowu liść na środku, co mnie troszkę tutaj martwi, bo chciałem spróbować jednej rzeczy i tak ją spróbuję, jak to będzie wyglądało.
Bo mam taki koncept jeden, tylko że on się opiera na niestety kartach podbijających życie, więc na liścia jest to bardzo słaba opcja. No i muszę zabrać mojego niezawodnego Timiusa. Też jeszcze nie wiem, czy bestia, czy Gilasz, ale spróbuję z bestią. Tak, to byśmy może zrobili. Rodziny się zgadzają, nic się nie dubluje. Nie wiem, trochę się boję, że na liścia to nie będzie dobra opcja. Swoją drogą, no drugi dzień i już takie obrony. Dobrze chyba byłoby odpalić tego liścia teraz właśnie od razu i liczyć na to, że Nautika przeżyje. Oczywiście nie przeżyje. O kurde, to mnie zaskoczyło teraz. Kurczę, czy ja jestem w stanie tą Divikę wybić? Chyba tak. No trochę lipa, bo nie mam jak się tych niebieskich dostać. Kurczę, mogę zrobić w sumie wybuchnięcie diamentu. Mam tyle podbić, że może mu ściągnę te 320 życia. Okej, udało się.
No jest już oczywiście po walce. <clears throat> I ten skład wydaje mi się, że będzie dobrze hulał ogólnie. Spróbujmy znowu. Mam 6 czerwonych i od nich sobie zacznę. Wezmę kolejne 6. No i będę czekał cały czas na te niebieskie. Chociaż już chyba powinienem dostać. I uderzę je prosto w Firmina. Szkoda Rysia. Tu jest problem taki po prostu, że nie ma tych niebieskich od początku gry na start. No nic, atak za 0. Niestety. Wczoraj, kiedy testowałem tą Nautikę, też miałem tak samo, czyli praktycznie 0 klocków w kolorze niebieskim. I mam teraz na przeciwnika czerwonego tanka, a nic nie jestem w stanie tutaj złożyć.
Będzie 6 niebieskich. Jezus Maria, znowu przegrana. No to jest mega lipa, że ten kloc tak nie dopisuje, a przy takich tankach oni odpalają się wszyscy raz za razem. Także wczoraj komplet, a dzisiaj nie wiem, czy nie odpadnę. No i znowu mamy Hator i znowu plansza bez niebieskich. No troszkę słabe to jest, powiem szczerze. Nie chciałbym narzekać na brak klocków, no ale czy to jest normalne? Nie sądzę. Gra mi nie daje nawet szansy, żebym był w stanie wygrać cokolwiek. Mimo że mam lekarza na 6 klocków, lekarza na 7 klocków, lekarza na 9 klocków. No to już jest po walce znowu, za 0. Trzeba było grać zielonymi dzisiaj. Wszystkie mapy zielone. I teraz Chanji mnie wykańcza. Dobra. <laughs> Także spoko. Drugi tydzień z rzędu szybko zakończę turniej. No nie wiem, chyba pójdę po tą czwórkę.
Auć. No jeszcze troszkę Nautice brakuje, niestety, żeby była grywalna. Jezus Maria. No dobra, zostałem dzisiaj ładnie wyruchany. Także dzięki za turniej. Kończę go we wtorek. Mam nadzieję, że Wam pójdzie lepiej. Wszystkim, którzy są w top 100, gratuluję. Oby tak dalej, oby do końca. O, Stanis Baratheon. Gratulacje. Oby wojna Ci poszła tak samo dobrze jutro. Garson z Last Hope dwójki. I na pewno ktoś tam jeszcze jest. Także powodzonka wszystkim. W takim razie postaram się Wam nagrać jakiś film inny w zamian za turniej. Ale zobaczymy, jak czas pozwoli. Niestety teraz nie wrzucam na razie tych filmów o Tytanach, bo pojawiają się o takiej godzinie, że nie mam jak za bardzo tego nawet nakręcić. Ale bądźcie cierpliwi, na pewno się pojawią te filmy. Trzymajcie się do następnego.